Zapewnienie stabilności finansowej to wyzwanie dla każdego gospodarza, zwłaszcza dla hodowców bydła i świń, którzy w okresie niestabilnych cen muszą ze szczególną uwagą dbać o stronę przychodów, jak i kosztów. Szczególną okazją, aby uniezależnić się od niestabilnych warunków na rynku trzody czy mleka, mogą okazać się biogazownie. Dlatego dziś jesteśmy w jednej z takich instalacji wykonanej przez firmę Naturalna Energia Plus, a moim gościem jest pan Adam Orzech, prezes firmy Naturalna Energia Plus. Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Jesteśmy w dość niedużym gospodarstwie, a przyjęło się, że biogazownie to są duże, 1-, 2-megawatowe instalacje, które wymagają bardzo dużej ilości substratów, wsadu, nierzadko wieluset hektarów kiszonki z kukurydzy. Przykład zza naszych pleców pokazuje, że może być inaczej. Proszę wyjawić nam szczegóły technologii, gdzie do produkcji biogazu wystarczy nam tylko gnojowica.
Rzeczywiście jest to bardzo ciekawe miejsce, bo jesteśmy na gospodarstwie, które posiada 3600 tuczników. Nie jest to malutkie, ale nie jest to wielkie gospodarstwo, ale wystarczająco duże, żeby zasilić substratem biogazownię, która w pełni pokryje potrzeby energetyczne tego gospodarstwa i jeszcze wyprodukuje nadwyżki. I to jest to, co Pan mówił na początku. Tego typu instalacja w tego typu gospodarstwach z jednej strony zabezpiecza hodowcę przed niekontrolowanym wzrostem cen, w tym wypadku energii, stabilizuje, gospodarz, inwestor ma własną energię i może być jednocześnie źródłem dodatkowych przychodów w postaci sprzedaży energii, w tym wypadku w taryfie FIT. A dlaczego jest to możliwe? Jest to możliwe dlatego, że to rozwiązanie, które jest tam za naszymi plecami, właśnie jest tak zaprojektowane, aby obsługiwało takie gospodarstwa od 2 do 5, 10 tysięcy tuczników, bądź tam od 80, 100 do 300, 400 krów. I jest dopasowane zarówno co do ilości substratu, którym jest, podkreślam, sama gnojowica. Wspominał Pan o dużych gospodarstwach, o dużych biogazowniach, gdzie trzeba setki hektarów przeznaczyć do przygotowania wsadu do biogazowni. W wypadku takich instalacji jak ta, nie trzeba wyłączać nawet metra kwadratowego gruntów z cyklu żywieniowego. Tego typu biogazownie w tego typu gospodarstwach pracują tylko i wyłącznie na gnojowicy.
Jest to poniekąd nawiązanie do genezy powstania biogazowni, którą jest właśnie utylizacja, może to nie jest właściwe słowo, odpadów powstających w gospodarstwie, bo doskonale wiemy, że gnojowica nie jest odpadem, tylko cennym nawozem, który należy wykorzystać. Możemy go też w biogazowni wzbogacić, ale o tym za chwileczkę. Jakiej mocy możemy się spodziewać, jeśli chodzi o produkcję prądu właśnie z takiego stada tuczników i jak to działa, że w zasadzie tylko ta gnojowica nam do tego wystarcza?
Z takiego stada tuczników, jak tutaj 3600, możemy spodziewać się takiej ilości gnojowicy, samej gnojowicy, która pozwoli zasilić instalację o mocy około 33 kW mocy elektrycznej, co wytworzy około 250 MWh energii rocznie. Na tym gospodarstwie mamy instalację 40 kW mocy, a więc wyższą niż statystycznie przewidujemy do skalę gospodarstwa, do skali biogazowni. Tu mamy lekko przewymiarowaną, ale świetnie sobie z tym radzi inwestor, odpowiednio przygotowując tą gnojowicę wcześniej do podania. A dlaczego sama gnojowica? Bo to pytanie może bardzo interesować. Po pierwsze, ja się zgadzam, że biogazownie pracujące na gnojowicy i na kiszonkach mają większą wydajność energetyczną niż biogazownie pracujące tylko na gnojowicy. To jest prawda i z tym nie polemizuję. Natomiast pytanie jest takie, ale jaki cel inwestycyjny ma inwestor? Dla tego typu gospodarstw najważniejszym problemem jest z jednej strony zagospodarować pozostałość ze swojej działalności, czyli uciążliwą gnojowicę, zneutralizować koszty, swoją wrażliwość na koszty i jeszcze przy okazji coś zarobić. W związku z tym zaprojektowaliśmy takie rozwiązanie, które poprzez odpowiedni dobór komory fermentacyjnej, wielkości komory fermentacyjnej i sposobu przeprowadzania fermentacji może pracować, tego typu fermentator może pracować tylko i wyłącznie na gnojowicy. Do tego jest też dopasowany w odpowiedni sposób układ kogeneracyjny, aby ciągła produkcja biogazu mogła zapewnić ciągłą produkcję układu kogeneracyjnego. To jest kwestia dopasowania wielkości komory fermentacyjnej i sposobu przeprowadzania fermentacji oraz układu kogeneracyjnego. Jeżeli to w odpowiedni sposób dopasujemy, to wtedy będziemy mogli eksploatować taką biogazownię w sposób ciągły.
Z ilością wyprodukowanej energii takiej, że obsłuży całe gospodarstwo i jeszcze zostaną nadwyżki.
Ta biogazownia rzeczywiście jest dość kompaktowa. Cały zespół wytwarzania prądu i energii cieplnej jest zlokalizowany w kontenerze, a zbiornik na gnojowice rzeczywiście nie różni się wielkością od zbiornika, który i tak stanąłby przy tej fermie, żeby właśnie zgromadzić tą gnojowicę. Czy wewnątrz, właśnie w tym zbiorniku, mamy jakieś unikalne rozwiązania, które w jakiś szczególny sposób pomagają wytworzyć biogaz z gnojowicy, czy w zasadzie jest to standardowe rozwiązanie? Dodam tylko, że Wasze zbiorniki troszeczkę różnią się od tych może częściej spotykanych, bo po prostu nie są wykonane z zewnątrz, przynajmniej z betonu.
Jeżeli chodzi o sam proces fermentacji, to to jest klasyczny proces fermentacji. W tym zbiorniku, który za nami stoi, musimy zgromadzić odpowiednią ilość. W tym wypadku tutaj mamy 450 metrów sześciennych. Musimy doprowadzić całą masę fermentującą do temperatury około 40-42 stopni, a więc wymagany jest układ grzewczy. Musimy w odpowiedni sposób mieszać tą gnojowicę,
Ona jest szczególnie narażona na to, żeby była sedymentacja.
która szczególnie jest narażona na to, że się rozwarstwia i dlatego stosujemy tutaj więcej niż jedno mieszadło. No i troszeczkę tajemnicą wykonawcy jest to, jakie mieszadło, tajemnicą wykonawcy, którą dzielimy się oczywiście z inwestorem, ale poprzez produkt. Są cykle karmienia, są cykle mieszania. Więcej tych szczególnych elementów związanych jest z technologią przeprowadzania procesu fermentacji, a nie samą budową układu fermentacyjnego.
Jedno z drugim pewnie w jakiś sposób jest powiązane. Proszę mi w takim razie powiedzieć, jak wygląda zagospodarowanie ciepła. Tutaj musimy uzyskać 40 stopni. Gdzieś spotykamy się w upalnych warunkach, gdzie pewnie zbyt wiele energii nie tracimy na to, aby podgrzać zbiornik, ale czy w takich zimowych warunkach, gdzie mamy kilkanaście stopni na minusie, ciepło uzyskiwane ze spalania biogazu wystarcza, żeby utrzymać ten zbiornik w 40 stopniach Celsjusza?
Jak najbardziej tak. My stosujemy w naszych rozwiązaniach dwa układy kogeneracyjne pracujące równolegle. Jeżeli przykładowo taka biogazownia ma moc 40 kW, to pracują tam dwa układy kogeneracyjne, każdy po 20%.
Przepraszam, po 20 kW. Moc cieplna całego układu, rozumiana jako odzysk ciepła zarówno z bloku silnika, jak i ze spalin, wynosi w tym wypadku 80 kW. I około 50% całego wytworzonego ciepła biogazownia zużywa na podgrzanie procesu fermentacji średniorocznie. Latem bardzo mało, zimą trochę więcej. I wystarczy utrzymanie pracy na 50% mocy nominalnej, a już zachowamy ciepło. Każda większy poziom pracy układu kogeneracyjnego niż 50% nominalnej mocy generuje nadwyżki, które wykorzystuje gospodarz na inne cele. Nie mamy problemów absolutnie w naszym układzie klimatycznym, nie mamy problemów z bilansem cieplnym. Dodam jeszcze, że w zeszłym roku mieliśmy wizytę inwestorów z Japonii, którzy chcieli zobaczyć, jak pracuje w środku zimy w Polsce, w biegunie zimna, a więc w Suwałkach, taka biogazownia. Po obejrzeniu takiej biogazowni, po zweryfikowaniu, już dwie stoją również w Japonii. Tego typu obiekty. Ciepło jest wystarczająco dużo, aby ogrzać okoliczne, no okoliczne, może źle powiedziałem, ale wszelkie inwentarskie budynki oraz domy mieszkalne. Szczególnie to ciepło przydatne jest dla hodowców, którzy hodują maciory w cyklu tam zamkniętym bądź w celach zarodowych.
Cyklu zamknięty.
Tam tego ciepła jest potrzeba dużo i to ciepło u naszych klientów jest w pełni zaspokajane przez biogazownię.
Mamy prąd, który wykorzystujemy w większości w gospodarstwie. Mamy ciepło, które to już od fantazji inwestora zależy, w jaki sposób je najefektywniej wykorzystać.
Poza tym standardem, o którym powiedziałem, chlewnie i dom.
Bo też mogą zrodzić się pomysły na dodatkowe wykorzystanie ciepła do suszenia bądź podgrzewania jakichś innych produktów. No ale też wspomnieliśmy na początku o pewnym odpadzie, który w zasadzie nie jest odpadem. Jest to cenny nawóz gnojowica, która po przejściu przez biogazownię staje się już pofermentem, który zgodnie z prawem możemy również jako nawóz rolniczy stosować na pola i jest to nawóz rolniczy wzbogacony.
Jest to nawóz rolniczy uszlachetniony, bym tak powiedział. Powiem, jeżeli przeprowadzimy fermentację gnojowic, efektem, produktem pofermentacyjnym jest poferment bardzo płynny o zawartości suchej masy na poziomie 3-4%, a więc bardzo łatwo rozprowadza się na pola. Bardzo łatwo zaaplikować go bezpośrednio do gleby. I jest to nawóz, który posiada dalej bardzo wysokie walory nawozowe, Ale z takim plusikiem. Ten plusik to jest po pierwsze lepsze pH, a więc mniej zakwasza gleby. Nasi klienci, którzy stosują poferment, zdecydowanie zmniejszyli użycie wapna nawozowego. Po drugie, azot, który jest niezbędny do wegetacji roślin, przybiera po fermentacji bardziej przyswajalną postać amonową, lepiej się wchłania, mniej wypłukuje. Plony po wykorzystaniu pofermentu są wyraźnie bardziej bujne, tak? Nasi klienci zdecydowanie to podkreślają i nawet sobie robią takie porównania na polach. Różnica jest bardzo duża, ale jeszcze jeden ważny element. Tam, gdzie do tej pory ze względów konfliktu z lokalną społecznością taki hodowca musiał używać nawozów sztucznych, bo nieprzyjemny zapach, bo protesty sąsiadów, w tej chwili wykorzystuje poferment. Poferment jest nawozem, w którym zredukowano między 70 a 80% związków odorotwórczych. W związku z tym jest dużo mniej agresywny dla otoczenia i spotkaliśmy się wręcz z sytuacjami, kiedy społeczeństwo, które na początku sceptycznie podchodziło do takiej biogazowni i używania pofermentu, nie protestowało absolutnie przy budowie kolejnej biogazowni przez takiego inwestora.
Dobre doświadczenie procentuje. Dziś inwestorzy, którzy przyszli, inwestorzy, którzy oglądają naszą rozmowę, pewnie zastanawiają się, z jakim kosztem wiąże się inwestycja w tego typu mikrobiogazownię. Jakimi liczbami możemy się tutaj posłużyć, bo domyślam się, że to też jest mocno zróżnicowane w zależności od wielkości instalacji czy też dostępnego substratu.
Dlatego posłużę się przykładem. Jesteśmy na gospodarstwie 3600 tuczników. Pracuje tutaj instalacja 44 kW, 40 kW. Optymalnym byłaby tutaj obsada około 4,5 tysiąca tuczników. I nakład inwestycyjny na taką biogazownię, taka biogazownia, która wytwarza te 300 tysięcy kilowatogodzin energii rocznie, czyli pokrywa całe zapotrzebowanie gospodarstwa i robi nadwyżki rzędu 100 tysięcy kilowatogodzin rocznie. Taka instalacja w formule pod klucz to jest dzisiaj nakład rzędu 2 miliony 100, 2 miliony 200 netto. Przy czym oczywiście samo urządzenie biogazowni kosztuje około 1 600 000, 1 700 000. Natomiast ja podkreślam w formule pod klucz, bowiem wybudowanie takiej biogazowni to nie jest tylko urządzenie, to jest Szereg prac przygotowawczych, jak betonowa podstawa, posadowienie biogazowni, jak przyłącza gnojowicy, przyłącza wypompowania pofermentu, przyłącza energetyczne, odgromy, ogrodzenia, łącznie, no i oczywiście koszty rozruchu i montażu. Także ja podaję Państwu cały koszt, cały nakład inwestycyjny, to jest około 2 miliony 100, 2 miliony 200, w zależności od tego, jak długie są robione przyłącza. Na przykładzie takiego gospodarstwa, gdzie jest biogazownia o mocy 40 bądź 44 kW. Biogazownia, tylko dodam, 22 kW, no niestety nie kosztuje połowę tej ceny. Szereg prac towarzyszących jest takie samo, prawda? Więc biogazownia o mocy około 22 kW kosztuje około, pod klucz, w formule 1 700 000, 1 800 000.
A na jakim poziomie kształtują się średnioroczne koszty obsługi? Bo wiadomo, silniki, które pracują po 8000 godzin rocznie, muszą być serwisowane zgodnie z normami. Mamy też koszty obsługi, pewnie badań substratu. Jak to może obciążyć budżet gospodarstwa?
To nie tyle obciąża budżet gospodarstwa, bo tak bym do tego nie podchodził, ile obniża trochę strumień przychodów z tytułu od sprzedaży nadwyżki bądź zaoszczędzonych.
To ile rolnik musi za to zapłacić?
Średnio roczne takie koszty bieżącej eksploatacji takiej biogazowni 44 kW w zakresie wymiany części zużywających się, a więc olej, świece, węgiel aktywny, który służy do redukcji siarkowodoru, to jest nakład rzędu 25 tysięcy złotych rocznie. Ale pamiętajmy, że zużywają się poszczególne elementy, które pracują w sposób ciągły, co mniej więcej 20 tysięcy motogodzin trzeba wymienić silnik, co kilkadziesiąt tysięcy motogodzin generator energii. W związku z tym średnioroczny koszt utrzymania i eksploatacji takiej biogazowni, uwzględniając koszty monitoringu specjalistów oraz przeglądów serwisowych, to jest nakład rzędu 80 tysięcy rocznie. Ale musimy to zestawić z przychodem rzędu około 320-350 tysięcy rocznie.
No właśnie. Mnie z kolei utkwiła w pamięci ta suma około 2 milionów złotych, co dla wielu rolników oznacza inwestycję równą z zakupem wysokiej klasy ciągnika rolniczego czy kombajnu, który w odróżnieniu od biogazowni nie pracuje 24 godziny na dobę, więc tutaj efektywność wydanej złotówki na tę instalację jest Zdecydowanie wyższa, a koszt podobny jak nowoczesnej maszyny rolniczej. Wspomniał Pan też kilka chwil temu o tym, że ważne jest też i kluczowym elementem inwestycji jest wykonanie przyłącza energetycznego. Wiemy z różnych informacji, które spływają do nas z całego kraju, że dziś o to przyłącze coraz trudniej. Mamy coraz więcej innych źródeł wytwórczych, fotowoltaika, elektrownie wiatrowe. Czy jest jeszcze szansa, w Pańskim zdaniem, czy jest jeszcze gdzieś miejsce w polskiej sieci energetycznej albo narodzi się przestrzeń, że tej mocy przyłączeniowej polskie biogazownie będą miały więcej?
Zacznę może troszeczkę drugiej strony. Jeżeli mówimy o mikrobiogazowniach, a więc takich o mocach do 50 kW mocy elektrycznej, bazujemy w tym wypadku na nie tylko uproszczonych formułach budowlanych, ale również na uproszczonych formułach przyłączenia takiego źródła wytwarzania do sieci elektroenergetycznej, bo to jest dalej mikroinstalacja. I w sytuacji takiej idealnej, że mamy gospodarstwo o obsadzie te 5000 tuczników, ono z reguły będzie miało punkt przyłączeniowy na poziomie 40-50 kW, bo to odpowiada mniej więcej mocy, jaką potrzebuje taka biogazownia. I wówczas przyłączenie takiej mikrobiogazowni do sieci elektroenergetycznej następuje bez problemów i na bieżąco. Ale to jest model idealny. Sytuacja komplikuje się wtedy, jeżeli inwestor ma już instalację fotowoltaiczną i łączne moce wytwórcze przekraczają owe 40 czy 50 kW. Wówczas zaczynają się czasami schody. Tak? Energetyka z jednej strony ma obowiązek przyłączenia źródła mikroinstalacji, ale z drugiej strony ma swoje ograniczenia w sieci. Sieć mamy w Polsce przestarzałą, wymaga dużych nakładów modernizacyjnych. I te problemy też występują w przypadku małych biogazowni, zwłaszcza jeżeli sieć jest przeciążona, jeżeli w wiosce jest dużo fotowoltaiki, są duże piki produkcji energii, energetyka potrafi wyłączać na pojedyncze minuty, pojedyncze godziny, ale w zasadzie minuty, jak tutaj mówi sam inwestor, i te problemy się zdarzają, tak? Ale w przypadku mikrobiogazowni znaczenie tych wyłączeń i te problemy z przyłączeniem są zdecydowanie mniejsze niż w przypadku dużych biogazowni, gdzie trzeba wystąpić o warunki przyłączenia. Tak, problemy generalnie są, wiążą się przede wszystkim z jakością sieci elektroenergetycznej. No i tutaj taki apel do nie tylko energetyki zawodowej, ale i do władz decydujących o strumieniach wydatkowania dużych nakładów kapitałowych. Polskie sieci przesyłowe i elektryczne wymagają absolutnej przebudowy i modernizacji. Wtedy problem się rozwiąże.
Dobrze mieć świadomość tych problemów, dlatego też wszyscy, którzy oglądają naszą rozmowę, też chcieliby się z pewnością dowiedzieć, jak zatem przygotować się dobrze do takiej inwestycji. Wiem, że to długa, wielomiesięczna procedura, choć może wielomiesięczna akurat wcale nie jest długa, bo znamy doskonale przypadki kilkuletniej procedury ubiegania się o zgodę na montaż, instalację biogazowni, szczególnie tych większych rozmiarów. Jakie zatem podstawowe kroki należy wykonać, zanim rozpocznie się tutaj starania o budowę biogazowni? Co trzeba posprawdzać, z kim trzeba porozmawiać, żeby rozeznać się w tej swojej okolicznej sprawie?
Trzeba przede wszystkim zacząć od zbadania substratu, jakim się dysponuje, czyli pobrać próbki gnojowicy i poddać je 40-dniowemu badaniu w laboratorium. Wtedy będziemy mogli stwierdzić, jak wydajna biogazowo jest ta gnojowica, jakie posiada pierwiastki szkodliwe bądź wspomagające proces fermentacji. To jest podstawa. Czy ja mogę tutaj zainstalować? Drugi element to jest rzeczywiście sprawdzić bardzo dokładnie warunki przyłączenia takiej biogazowni. Zweryfikować, jakie mamy moce przyłączeniowe, czy można podnieść taką moc, bo się zdarzają jeszcze gospodarstwa o stosunkowo niskich mocach rzędu 20-30 kW. Trzeba podnieść, trzeba to zweryfikować. Trzeba wcześniej, zanim się podejmie decyzje inwestycyjne, wystąpić do energetyki o podniesienie poziomu mocy umownej, tak? Zweryfikować, co będzie się działo, jeżeli ja już mam fotowoltaikę, tak? Być może trzeba będzie budować nowe przyłącze. Tą część energetyczną trzeba też zbadać, bo ona może zablokować na 3, 4, 5 miesięcy, tak? Trzeba zweryfikować, czy w gminie jest plan zagospodarowania, czy na tym obszarze przewidziane są tego typu instalacje, czy nie ma o tym mowy, czy wręcz jest zakaz, bo nie zapominajmy, są gminy, w których wprost podano w planach zakaz budowania tego typu instalacji, tak? To trzeba zweryfikować, bo to mogą być kolejne miesiące weryfikacji. Średnio w przypadku takich mikrobiogazowni proces formalny przygotowania inwestycji to jest około 3 miesięcy. On się może przedłużyć do 6, jeżeli się pojawiają problemy typu niewystarczająca moc przyłączeniowa albo Natura 2000. Wtedy trzeba przejść troszeczkę więcej procedur.
Panie Adamie, bardzo dziękuję za te wyczerpujące wypowiedzi na temat całego procesu, od produkcji po wykorzystanie energii, no i też te sprawy organizacyjne.
Dziękuję.
Mamy nadzieję, że Państwa zainteresowaliśmy tematem biogazowni, szczególnie tych z Państwa, którzy są właścicielami hodowli trzody bądź też bydła. Dziękuję Państwu, dziękuję również Panu, Panie Adamie.
Dziękuję bardzo.